Witam na dzisiejszym materiale. Tematem jego będą układy równań i metody ich rozwiązywania. Czym jest układ równań w pierwszej kolejności? Układ równań służy nam do wyznaczenia jakichś niewiadomych. Jeżeli posiadamy przynajmniej dwie niewiadome, wtedy jedno równanie nie wystarczy nam, żeby obliczyć jedną z nich. Będziemy potrzebować dwóch. Jeżeli mamy trzy niewiadome, trzech i tak dalej. I teraz tak, pierwszą z metod, która jest chyba tą najbardziej powszechną, jest metoda podstawiania. Metoda podstawiania polega na tym, że my jakby jedną z liczb będziemy sobie wyznaczać, to znaczy metodę podstawiania dobrze jest zastosować w momencie, jeżeli widzimy jakąś niewiadomą, która stoi sama sobie. U nas jest minus y. Jest taką niewiadomą, przy której nie ma żadnej liczby, jest tylko ten minus, tak? I co robimy z tym? W tym momencie chcemy tego y sobie wyznaczyć, to znaczy minus y zostawiamy na tej stronie, po drugiej stronie piszemy minus 2x plus 7. W drugim równaniem na razie nic nie będziemy robić, więc będziemy je po prostu sobie przepisywać. I teraz tak. Mamy tutaj minus y, a chcemy sam y, więc przemnożę przez minus 1. I wychodzi y to 2x plus 7. Przepraszam, oczywiście minus 7. I teraz tak, co się dzieje z tym y? Tego y, który się pojawił tutaj, to ten wzór będziemy do drugiego równania wstawiać tutaj zamiast tego małego y. To znaczy, przepisujemy minus 3x normalnie, piszemy plus, czwórkę zostawiamy i zawsze wyrażenia, zawsze, bardzo ważna rzecz, podstawiamy, przepisujemy w nawiasie. Czyli tu będzie 2x minus 7 równa się minus 3. I teraz ja się zajmę tylko i wyłącznie tym drugim równaniem. Nie ma potrzeby tego pierwszego cały czas przepisywać. Czyli tak, minus 3x plus, wymnażamy. 4 razy 2x to jest 8x, 4 razy minus 7 to jest minus 28, równa się minus 3. No i tak, redukujemy sobie. Tu mamy x, minus 3 plus 8 to jest x-ów 5. Tutaj mamy minus 3 plus 28. I teraz tak, 5 x-ów to 25 dzielimy przez 5, nasz x to 5. Co teraz z tym y? Teraz tego y weźmiemy sobie, a niech będzie tęczowy, ten wzór cały, po prostu podstawimy tego x do tego wzoru, to znaczy, o, zrobimy coś takiego. Y równa się 2 razy 5 minus 7, czyli to jest 10 minus 7, a to jest 3. I na końcu, żeby było to ładnie, składnie, warto zapisać sobie parę rozwiązań po prostu w klamrze. Drugą z metod, którą poznajecie, jest metoda przeciwnych współczynników. I teraz tak. Na czym polega metoda przeciwnych współczynników? Zrobię z wami taki przykład, żeby on nie był aż taki oczywisty. Metodę przeciwnych współczynników, tak jak w sumie podstawiania, możemy stosować zawsze. Chociaż uważam, że zależnie od przypadku, to jedna metoda będzie lepsza od drugiej, to już bardziej będzie zależało od waszego wyczucia, tak mi się wydaje. Albo od tego, z którą metodą lepiej się utożsamiacie. Jeszcze napomnę, że jest też metoda... No jeszcze są tak naprawdę dwie metody. Jest metoda wyznaczników i metoda graficzna. Metoda graficzna uważam, że no troszeczkę jest bezużyteczna, ponieważ ona często nam nie da dokładnego rozwiązania, bo to będzie jednak... Mamy pewne ograniczenia, jeśli chodzi o po prostu widoczność tego, co narysujemy, tak? No w pewnym momencie już od funkcji kwadratowej tak naprawdę nie robimy rysunków, tylko szkice. A metoda wyznacznikowa, ona jest w porządku, ona często jest w miarę szybka i sprawna, jeżeli już ktoś się do niej przyzwyczai. Jednak przy dwóch niewiadomych myślę, że jednak te dwie metody są szybsze, tak czy siak. Plus jeszcze metoda wyznacznikowa działa tylko na układy równań tego typu, gdzie nie ma potęg żadnych przy x ani y, więc ma swoje ograniczenia. No dobrze, o co chodzi w metodzie przeciwnych współczynników? W metodzie przeciwnych współczynników po prostu powiem tak, uczepię się jednej niewiadomej. Ja w swoim przypadku wezmę x, bo czemu nie? I teraz tak, co ja tutaj chcę zrobić? Chcę zrobić wspólny jakby mianownik.
I przeciwny znak. To znaczy, ja chcę tak zrobić, żeby przy x i przy drugim x w drugim równaniu były te same liczby, tylko z przeciwnym znakiem, na przykład 10 minus 10. Jak to zrobić? No właśnie tym wspólnym mianownikiem, to znaczy piątki i trójki jest po prostu no 15, 5 razy 3, więc to pierwsze równanie mnożę sobie razy 3, a przykładowo drugie razy minus 5, żeby ten znak był przeciwny. I teraz tak, powstaje mi coś takiego. Mam 15x, dodaj 12y, równa się minus 3. I tutaj tak, wszędzie mi się przede wszystkim znaki zmienią. Także tu mogę sobie po prostu przemnażać i się nie przejmować tym, co się dzieje. I teraz tak, teraz robimy taką kreskę. Bardzo często też tutaj jest, żeby dodawać to. I co się dzieje? My lewą stronę dodajemy do lewej i po drugiej stronie prawą do prawej. Co to znaczy dodajemy? Po prostu jakbyśmy przepisywali z tym samym znakiem, tak? To znaczy, tutaj przepisuję sobie 15x plus 12y i tutaj robię coś takiego. Po prostu nic nie zmieniam. Równa się minus 3, minus 20. I tutaj pojawia się to sedno tej metody. To znaczy, w tym momencie 15x i minus 15x mi się skracają ze sobą. I to jest wszystko, do czego chcieliśmy tutaj dążyć. I teraz rozwiązajmy jak zwykłe równanie pierwszego stopnia liniowe z jedną niewiadomą. To znaczy 12y minus 35y to jest minus 23y, minus 3, minus 20, minus 23. Dzielimy przez minus 23 i wychodzi, że y to jest 1. I tutaj też jest troszeczkę różnica w tym, jak tego x się oblicza. To znaczy, jeżeli chciałbym obliczyć tutaj x, to ja się wracam tutaj wyżej i wybieram sobie jedno z tych równań, gdzie zamiast y po prostu już wstawię tą jedynkę, którą rozwiązałem, tak? To znaczy, mogę sobie wybrać, to jest ważna rzecz, że mogę sobie wybrać albo w tej podstawowej formie te równania, albo przekształcone przeze mnie. Przekształcone oczywiście są lepsze, jeżeli na przykład by były jakieś ułamki typu, nie wiem, 4 siódme, 3 siódme, coś takiego, to po przekształceniu myślę, że wygodniej się będzie liczyć zazwyczaj. Ale w takiej sytuacji, gdzie mi tu się zamiast piątki piętnastka, zamiast czwórki dwunastka pojawia, to myślę, że lepiej jest skorzystać z tego. No to ja wezmę sobie pierwsze, bo czemu nie? Czyli tak, przypiszę sobie tu obok. 5x plus 4y równa się minus 1.
I teraz zamiast tego y podstawiam sobie tu. Mam tak, 5x plus 4 razy 1 równa się minus 1. 5x plus 4 równa się minus 1. Przerzucam na drugą stronę. I mam 5x równa się minus 5. Dzielę przez piątkę. Zapiszę tu, żeby nie zjeżdżać już ekranem. X równa się minus 1, dopisuję y równe 1. I to jest moje rozwiązanie. Tutaj myślę, że faktycznie, jeżeli pojawi się prośba na przykład o metodę wyznaczników, to mogę ten film bez problemu nagrać, bo on nie będzie długi. Jednak myślę, że graficzną kompletnie pomijmy, bo poza tematem postać, znaczy rozwiązywanie układu równań graficzne, to tak naprawdę ta metoda się nie pojawia, bo ona jest najmniej dokładna ze wszystkich. No to w takim razie to będzie wszystko na dziś. Dziękuję, że byliście. Życzę miłego dnia. Do widzenia, do usłyszenia.